Hej, witajcie, tu Ula Kamińska i 30 tysięcy dni. Zapraszam Was na kolejne nagranie z cyklu 30 filmów 30 dni. I dzisiaj będzie taka kontynuacja nagrania z wczoraj, którego tematem była chorobliwa zazdrość. I trochę mam takie trudne zadanie dzisiaj przed sobą, dlatego że zdecydowałam się nagrać dla Was takie nagranie dotyczące praktycznej pracy z przekonaniami. To jest coś, co ja dużo robię na takich indywidualnych sesjach online, kiedy pracuję z osobami, również na warsztatach. I to jest bardzo ważna część takiej weryfikacji tego, co nam zostało w umysłach po traumie dzieciństwa. Ale do tej pory nie nagrywałam filmiku, jak to robić tak praktycznie. Często wspominam praca z przekonaniami, praca z przekonaniami, dlatego że jest dość trudno wytłumaczyć, jak to robić. Metoda jest bardzo prosta, ale najbardziej to osoby doświadczają, kiedy praktycznie to się dzieje, właśnie kiedy pracuję z osobami. Ale zdecydowałam się z uwagi też na ważność tego tematu wychodzenia z chorobliwej zazdrości, żeby spróbować. Więc podejmę dzisiaj to wyzwanie. Przygotowałam swoje notatki, na których ja pracowałam ze sobą, ze swoimi przekonaniami wokół właśnie tej zazdrości i spróbuję Wam to jakoś pokazać. To będzie oczywiście tylko przykład. To jest zupełnie inne doświadczenie niż gdybym ja z kimś z Was robiła to, pracowała i pracowała z Waszymi przekonaniami. Natomiast może ten przykład Wam chociaż troszeczkę pokaże, wskaże taki kierunek, gdzie możecie szukać. Także bardzo liczę na to, że to nagranie będzie dla Was takim wsparciem właśnie w tym procesie wychodzenia z chorobliwej zazdrości. Więc zaczynamy. Zazdrość jest przede wszystkim lękiem, taką schematyczną, nawykową, automatyczną reakcją lękową, która, gdy osoba jest w związku, przybiera po prostu taką postać, formę czegoś, co nazywamy zazdrością. I ta lękowa reakcja emocjonalna osoby doświadczającej zazdrości jest związana z brakiem poczucia bezpieczeństwa w dzieciństwie. Jest to lęk całkowicie zależnego, przeraźliwie, panicznie bojącego się porzucenia bardzo małego dziecka. I mówiłam o tym już trochę więcej właśnie w tym wczorajszym nagraniu i jeszcze w innym nagraniu o zazdrości i te oba nagrania podlinkuję Wam w opisie pod tym filmem. Więc zacznę dziś od tego. Po pierwsze, trzeba zobaczyć, czy osoba, z którą jestem, jest godna zaufania. Jeżeli nie, jeżeli oceniasz, że osoba, z którą jesteś, nie jest godna zaufania, to nie ma sensu tego kontynuować. Natomiast jeżeli zdecydujesz, że jest, że tak, ta osoba jest godna zaufania, to czas zająć się po prostu swoim lękiem. I to jest bardzo ważne, żeby zająć się tym swoim lękiem, który nazywamy zazdrością, dlatego że on ma taką tendencję do rozkręcania się, narastania. Te interpretacje, które ja również nazywam czasem urojeniami danego zachowania twojego partnera, mają również tendencję się rozrastać. Więc jeżeli nie zaczniesz czegoś z tym robić, to ten lęk rozwali twój związek. Warto też chociaż na chwilkę sobie tak usiąść do tego i zobaczyć, co ja tak naprawdę robię w tym związku poprzez działanie na tej zazdrości. A działanie na tej zazdrości to jest przede wszystkim kontrola, na maksa kontrola, obserwowanie, pilnowanie, wyłapywanie, rozliczanie. I teraz warto sobie usiąść i zobaczyć, co ja tym tak naprawdę mogę osiągnąć w tym moim związku. Czy to jest na pewno zdrowe? I czy to jest na pewno kochające? Czy to nie obróci się przeciwko tobie, przeciwko waszej miłości, przeciwko tej relacji? Zobacz też, w jakiej pozycji siebie stawiasz. Zaczynasz być stopniowo coraz bardziej dla tej drugiej osoby, dla swojego partnera takim strażnikiem więziennym, przymusem, kontrolerem, a nie jego wyborem, bo wybór zawsze związany z wolnością. On wybrał cię, bo chciał. Ona wybrała ciebie, bo chciała. Ale za chwilę może zacząć odczuwać to jako przymus. I posłuchaj, jeżeli doświadczasz czegoś takiego, to bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, że potrzebujesz podjąć zdecydowane działania, żeby wyrwać się z tego piekła zazdrości. Pierwszy, najważniejszy punkt to zrozumieć naturę tego problemu. I ja właśnie mówię sporo o tym w tych poprzednich nagraniach, dlatego nie będę już tego tutaj powtarzała i bardzo Cię zapraszam do obejrzenia tych poprzednich nagrań o zazdrości. A natura tego problemu tak w jednym zdaniu jest taka, że to nie dotyczy tej drugiej osoby. To dotyczy przekonań, które są w tobie. I ja widzę to tak, że jeżeli się doświadcza takiej chorobliwej zazdrości, to warto pracować na trzech obszarach: myśli, emocji i zachowań. I dzisiaj w tym nagraniu zajmiemy się pracą z myślami. I praca z myślami w tym obszarze to jest praca z wizualizacjami, praca z mantrami i praca z przekonaniami. I ja robiłam sobie <laughs> różnego rodzaju wizualizacje. O jednej z nich mówiłam także w tym wczorajszym nagraniu.
A dzisiaj powiem jeszcze o innej, taka wizualizacja, którą nazywam skok na bungee. Działało to tak u mnie, że za każdym razem, gdy przychodził ten lęk, czyli zazdrość, to ja decydowałam się, to musi być ta decyzja, żeby skoczyć na bungee. Bo zobacz, ty możesz mieć plan, tak, to jest to, co zrobię, skoczę na bungee, zaplanować, być pewnym i nagle stoisz tam nad tą przepaścią czy na tym moście. Zaczynasz czuć strasznie silny lęk. Ja nie skakałam nigdy na bungee, ale tak sobie wyobrażam, że tak to pewnie jest. Na tym polega ten wystrzał tej adrenaliny potem, nie? I stoisz i to się wydaje przerażające. To się wydaje nie do zrobienia. Może chcesz się wycofać, że jednak nie chcesz. I wtedy co jest potrzebne? Wtedy jest potrzebna po prostu, potrzebny jest ten skok. Po prostu skaczę. Trudno. Pozwalam, żeby się działo to, co się ma dziać. Skaczę. I tym skokiem, tutaj w tym kontekście chorobliwej zazdrości, tym przerażającym skokiem w nieznane jest zdecydowane podjęcie wewnętrznej decyzji o zaufaniu. Zaufanie dla osoby cierpiącej na chorobliwą zazdrość jest jak skok na bungee. I to jest coś do zrobienia za każdym razem, kiedy przychodzi do ciebie ta zazdrość. Za każdym razem skacz. Po prostu skocz. Na bungee albo ze spadochronu. I to wydaje się koszmarnie przerażające. To tak jakby ktoś miał silny lęk wysokości i miał to zrobić. Ale jeśli nie skoczysz, to będziesz żyć w piekle. Więc to jest praca z wizualizacjami. Mówiłam również praca z mantrami. I tutaj podczas tego skoku możesz się wesprzeć mantrą. I taką mantrą, która może ci pomóc w tym skoku, w to przerażające, skoku w zaufanie, jest mantra ufam mu, a jeśli mnie zawiedzie, to będzie to mówiło wyłącznie coś o nim, nie o mnie. Też różne mantry z obszaru właśnie puszczania kontroli, bo puszczanie kontroli to jest też właśnie jak skok na bungee, jak skok ze spadochronu. Tu jest bardzo ważne to, żeby sobie uświadomić, że próba kontroli jest zawsze złudzeniem, bo nie da się kontrolować myśli i uczuć jakiejkolwiek innej osoby. Ta próba kontroli tylko ci nakręca ten lęk. Ty masz to złudzenie, że to ci pomaga, ale to tylko nasila to wszystko i nakręca ci to piekło, w którym jesteś. I tutaj, w tym puszczaniu kontroli, może ci pomóc mantra, na przykład cokolwiek się zdarzy, nie jest warte mojego lęku dziś.
Cokolwiek się zdarzy, nie jest warte mojego lęku dziś. I jeszcze inna, nie mam nad tym kontroli, co będzie. I teraz chcę przejść właśnie do tej pracy z przekonaniami. Możesz zacząć w różny sposób. Najlepiej jest wrócić sobie do jakiejś sytuacji, która wywołała w tobie zazdrość, albo jeżeli akurat to się wydarzy w jakimś najbliższym czasie, to możesz sobie właśnie usiąść do tego i zadaj sobie pytanie, czego ja się boję? Dlatego, że zazdrość jest przede wszystkim lękiem. Czego ja się boję? I drugie, na co ja się nie zgadzam? I teraz ja Ci pokażę, do czego ja doszłam. Oczywiście to jest jedna z wielu, wielu, wielu moich sytuacji, moich prac z moimi przekonaniami, jako właśnie przykład, ale Ty możesz sobie zacząć właśnie od odpowiedzi na te dwa pytania. Ten mój przykład, na bazie którego pokażę Wam tą pracę z przekonaniami, dotyczył tego, że ja czułam lęk, zazdrość, gdy widziałam, że mój chłopak jest aktywny na Facebooku i ja w tym czasie z nim nie rozmawiałam, a widziałam, że właśnie jest dostępny. Więc najpierw sobie sprawdziłam, co czuję i dlaczego. Więc od tego też możesz wyjść. Co czuję i dlaczego. Ja czuję złość, że jest na Facebooku. I teraz bardzo ważne pytanie. Co to dla ciebie oznacza, że on jest na Facebooku? To jest klucz. Co to dla ciebie oznacza? Bo to, że on jest prawdopodobnie na Facebooku, to jest fakt. Ale teraz, co to dla ciebie oznacza, że wywołuje w tobie tą złość? I bardzo ważne, żeby odpowiadając na te pytania, zamknąć sobie oczy. Dlatego, że wtedy odpowiadasz z tego czucia w tobie, z tego lęku, z tej zazdrości. Bo nam zależy nie na odpowiedzi intelektualnej, tylko na odpowiedzi właśnie z tej części ciebie, która się tak bardzo boi, więc trzeba się z nią najpierw skomunikować. A to jest dużo bardziej możliwe, gdy sobie zamkniesz oczy i najpierw pozwolisz sobie czuć trochę to wszystko, co się w tobie dzieje i wsłuchać się jakby w ten głos tego uczucia, tej zazdrości. I moja odpowiedź była taka, że to, że on jest na Facebooku, oznacza, że mnie oszukuje. I teraz znowu bardzo ważne, ważne pytanie. Dlaczego to, że on jest na Facebooku, oznacza dla ciebie, że ciebie oszukuje? I znowu wsłuchujesz się w ten lęk, w tą zazdrość. I moja odpowiedź na to pytanie była taka, że To, że jest na Facebooku, oznacza, że mnie oszukuje, bo to nie może być prawda, że ja mu wystarczam. I teraz idziemy dalej, bo chodzi w pracy z przekonaniami, żeby zejść jak najniżej, jakby tak nisko, zadając sobie te kolejne pytania, żeby tam już na dole już nie było już nic, już więcej, już nie było o co więcej pytać. W ten sposób możemy dotrzeć do źródła i próbować uleczyć to u samego źródła. A to źródło jest zawsze we mnie. To źródło nie jest w drugiej osobie, w jej zachowaniu. Źródło mojego ogromnego emocjonalnego cierpienia jest gdzieś we mnie. Jest gdzieś utknięte jak taka drzazga w moim ciele, wewnętrznie, w moim takim emocjonalnym ciele. Więc kolejne pytanie jest takie, dlaczego to nie może być prawda, że ja mu wystarczam? Dlaczego? Znowu się wsłuchaj. I moja odpowiedź była taką odpowiedzią, zaraz wam powiem, jaka to była, która całkowicie zmieniła jakby kierunek mojego życia. Tak bardzo przyspieszyła wiele rzeczy z tego obszaru właśnie zdrowienia. Ja nagle miałam tyle, tyle takich różnych wglądów, nie tylko potem już co do pracy z chorobliwą zazdrością, ale również z innymi rzeczami. Jakby widziałam, że całe prawie moje cierpienie emocjonalne płynie właśnie z tego jednego, o czym wam zaraz powiem. Więc gdy zadałam sobie to pytanie właśnie, dlaczego? Dlaczego? Skąd to jest w tobie? Z czego to płynie? Dlaczego to nie może być prawda, że ja mu wystarczam? I moja odpowiedź była taka: bo nie da się mnie chcieć. Zobaczcie, jak definitywne jest to stwierdzenie. Nie da się. I do pewnego momentu ja nigdy w życiu nie byłam jakby świadoma, że ja noszę coś takiego w sobie. I to samo odkrycie samo w sobie, to nie jest jeszcze koniec pracy z przekonaniami, ale samo dotarcie właśnie do tego samego źródła, do korzenia jest już niesamowitą pomocą, jest takim objawieniem, jest mega wglądem, który ci bardzo pomoże. Więc bardzo cię zapraszam do tego rodzaju pracy. I to przekonanie właśnie nie da się mnie chcieć. Nagle zaczęłam czytać moje różne reakcje w różnych sytuacjach w całkowicie inny sposób. Nagle zaczynałam widzieć, że u źródła, u korzeni wielu, wielu, wielu moich różnych reakcji emocjonalnych, właśnie związanych z cierpieniem, jest właśnie to przekonanie.
I nagle zobaczyłam, ja tak cierpię w życiu, bo wierzę, że nie da się mnie chcieć. Nie dlatego, że ona powiedziała to, on zrobił tamto, ona nie chciała się ze mną spotkać, on do mnie nie zadzwonił, on pogadał z koleżanką. Nie, to właśnie nie to wywołało we mnie cierpienie. I zaraz Wam pokażę jakby dalszą część tej pracy z przekonaniami, która jeszcze bardziej właśnie daje Ci to doświadczenie, co jest bardzo ważne, że to nie jest tylko wiedza teoretyczna, tylko nagle sama sprawdzasz, że tak jest faktycznie, że to, co wywołuje Twoje cierpienie, to jest to przekonanie. Ja je nazywam przekonaniem tożsamościowym. Takie przekonanie, które mnie definiuje i zazwyczaj jest to zakryte dla nas. My tego nie widzimy. Zobaczcie, ile musiałam zadać pytań, żeby dostać się do tego, co tak naprawdę to jest przyczyną tego silnego lęku. I teraz, gdy już masz to swoje przekonanie, które leży u spodu, to zadajesz kolejne pytania. Pierwszym z nich jest, jak się czujesz z tym przekonaniem w tej konkretnej sytuacji? Czyli jak ja się czuję z przekonaniem, że nie da się mnie chcieć, gdy widzę, że on jest dostępny na Facebooku. I znowu bardzo ważne, jesteś w kontakcie z tym, co się w tobie czuje i sprawdź sobie to i sobie to zapisz. To jest bardzo ważne w pracy z przekonaniami, żeby to nie był tylko myśli są czymś takim ulotnym. Tutaj jak sobie to zapiszesz, to będziesz mógł, mogła nawet sobie wrócić do tego później. I jak ja sobie to sprawdziłam, to moje emocje to był lęk, nienawiść, panika. Ja czułam lęk, nienawiść i panikę, gdy widziałam, że on jest dostępny na Facebooku. To ma taką skalę. I dlatego tak bardzo ważne jest, niezbędne i konieczne, żeby zacząć z tym pracować. Kolejne pytanie po odkryciu tego swojego przekonania tożsamościowego jest takie. A jak działasz, jak się zachowujesz, mając to przekonanie w tej konkretnej sytuacji? Moja odpowiedź była, chcę sprawdzać, chcę sprawdzić, co on robi, z kim rozmawia. Chcę to jakoś skontrolować, nie jestem w stanie zająć się absolutnie niczym innym. Kolejne pytanie, co się dzieje z twoją energią życiową, kiedy masz to przekonanie w tej sytuacji? Moja odpowiedź była, odbiera mi moją energię życiową. I teraz bardzo ważna część i <laughs> bardzo jest ważne to, żeby zrobić to dobrze. To jest proste, ale żeby sobie naprawdę w to wejść. Czyli znowu, bardzo ważne, zamykasz sobie oczy i zadajesz sobie pytanie, jak byś się czuł, czuła w tej samej sytuacji, bez tej myśli, bez tego przekonania.
Czyli ja sprawdziłam sobie, że widzę go, że jest aktywny na Facebooku i nie ma we mnie tej myśli, nie ma we mnie tego przekonania, że nie da się mnie chcieć. Nie ma go. Musisz naprawdę sobie zamknąć oczy i chwilkę z tym pobyć. I sprawdź, co czujesz. I moja odpowiedź to był spokój, a potem za chwilę powiedziałam nic. I to nic napisałam dużymi literami. To było bardzo, bardzo wyraźne, bo najpierw myślę, że poczułam spokój od tych emocji, które jeszcze chwilkę temu czułam, ale potem jak jeszcze moment z tym pobyłam, to zobaczyłam, że nic. Dlatego, że nie było żadnej tak naprawdę reakcji emocjonalnej na to. Czyli zobaczcie, już tu jest coś potężnego się dzieje. Jest i ta sama sytuacja, dokładnie to samo. Jeszcze 5 minut temu zobaczyłam, że on jest aktywny i wywołało się to coś, a 5 minut później, kiedy wyobraziłam sobie, że jestem w tej samej sytuacji, ten sam moment, kiedy to widzę, a nie mam tego swojego tożsamościowego przekonania na swój własny temat, czyli zobaczcie, tu nie jest nic, absolutnie nic związane z nim. To wszystko jest o mnie. Moje przekonanie na mój temat. To nie było żadnej reakcji emocjonalnej. Z ogromnego lęku, paniki i nienawiści do żadnej reakcji. Tak ogromny wpływ i znaczenie w naszym życiu mają nasze przekonania tożsamościowe, o których nawet nie wiemy, że je mamy. Kolejne pytanie. Co byś zrobiła, jakbyś działała w tej sytuacji bez tego przekonania? Moja odpowiedź byłaby, napisałabym do niego i zajęła się swoimi sprawami. I teraz zadaj sobie pytanie, czy moja reakcja emocjonalna dotyczy sytuacji, czy mojego przekonania na mój temat? I to jest bardzo ważne, chociaż już po tym procesie jakby to widzimy, ale ważne jest sobie zadać to pytanie. To jest część tego treningu umysłu. Moja odpowiedź była, to jest reakcja na moje własne przekonanie, na mój temat. I zadaj sobie pytanie, czy ja mogę w takim razie puścić teraz to przekonanie na teraz? To nie jest na zawsze, teraz, w tym momencie konkretnym, w którym widzę go aktywnego. Zawsze robimy coś na ten moment. I możesz sobie właśnie zobaczyć, tak jak mówiłam wcześniej, to przekonanie jako taką drzazgę wbitą gdzieś w ciebie, w ciało. Możesz sobie zlokalizować, gdzie czujesz najbardziej ten lęk, panikę, nienawiść i zobaczyć tam jakby w centrum tego, gdzie to się czuje w twoim ciele, taką drzazgę wbitą. I to jest to przekonanie. I zobacz, jak sobie wyjmujesz ją. Zobacz, to jest ta malutka drzazga, która wywołuje taki ból w tobie, takie cierpienie. I zobacz, jak ją puszczasz. I teraz następnie zrób sobie najprostsze możliwe odwrócenie tego twojego przekonania tożsamościowego Moje przekonanie tożsamościowe to nie da się mnie chcieć, więc najprostsze odwrócenie to jest da się mnie chcieć. Zamknij sobie oczy i sprawdź, jak się z tym czujesz. Moja odpowiedź to była cudownie. Zadaj sobie pytanie, czy dajesz sobie prawo zostać z tym przekonaniem teraz? Ja sobie dałam. Następnie sprawdź jeszcze raz, jak czujesz się teraz z tym przekonaniem, da się mnie chcieć. W tej samej sytuacji, czyli w tym moim wypadku, widząc, że jest dostępny na Facebooku. I ja jak to sprawdziłam, to czułam się nadal cudownie. I teraz bardzo, bardzo ważne pytanie, które może mieć różne warianty odpowiedzi i to jest często ten obszar, w którym jakby wchodzimy jeszcze troszeczkę dalej i głębiej w takiej pracy indywidualnej. Tu nie jestem w stanie po prostu tego pokazać, ale chcę Wam powiedzieć o tym pytaniu, żebyście sobie to sprawdzili. Sprawdź, zadaj sobie to pytanie. Kim jestem z tym nowym przekonaniem? I to możecie mieć naprawdę całą gamę różnych odpowiedzi, różnych odczuć. Bardzo często pojawia się tutaj taki opór, lęk, obawa. I jeżeli w twojej pracy z tym przekonaniem pojawi się coś takiego, to to jest bardzo ważny moment, dlatego że on pokazuje, wskazuje na to, jak bardzo to ja trzymam to przekonanie, to stare, to pierwsze tożsamościowe. Jak bardzo to ja nie chcę go puścić, jak bardzo to ja nie chcę wyjść z tej klatki, chociaż drzwi są otwarte. Dlatego, że moja odpowiedź na to pytanie, czy twoja odpowiedź na to pytanie może być: nie wiem, kim będę. Nie wiem, kim jestem z tym nowym przekonaniem. Chociaż jest na początku często to wspaniałe uczucie, to jednak na pytanie sprawdź, kim jesteś, może się pojawić to zaniepokojenie, lęk, obawa, niepewność. Dlatego, że może jedyny wariant życia, jaki znasz, to jest właśnie życie jako osoba, której nie da się chcieć. I to jest tak silne sklejenie tutaj, dlatego to ja to nazywam przekonaniem tożsamościowym, że bez tego nagle mogę się czuć zagubiona, nie wiem, kim jestem. I jeżeli masz coś takiego, jeżeli by przyszło do ciebie coś takiego podczas tej pracy z tymi przekonaniami, to pozwól sobie to poczuć. I zobacz to, jak to nie wiem, kim jestem, jako taką otwartą, nieskończoną przestrzeń, jako coś pięknego, że to nie wiem jest piękne. Tak naprawdę, że To jest taki pierwszy lęk przed wolnością. To tak jakby osoba, która wyszła z więzienia, w którym spędziła całe życie, to jest bardzo ważne, nagle jest na wolności. I te odczucia są naturalne. Pozwól sobie na nie, ale też nie pozwól, żeby one cię zatrzymały w tej klatce. To tyle na temat pracy z przekonaniami. Koniecznie dajcie mi znać, jak wy to widzicie i czy myślicie, że będziecie w stanie też sobie chociaż troszeczkę spróbować popracować z tym, bazując na tym moim przekazie, czy on był w miarę czytelny. Będę bardzo wdzięczna za właśnie wasze komentarze. I na koniec tego nagrania dzisiejszego chciałam Wam przeczytać taki mój krótki list do samej siebie, który napisałam ze swojej przytomności. Mówiłam w tym wczorajszym nagraniu o tym, że gdy zaczynałam mieć takie momenty przytomności, wypadania z tego fałszywego obrazu rzeczywistości, to pisałam sama do siebie listy, <laughs> bo wiedziałam, że znowu ten stan nieprzytomności do mnie przyjdzie, mnie wessie. I na koniec tego nagrania chcę Wam przeczytać taką właśnie kolejną notatkę, list, który kiedyś, kiedyś do siebie napisałam. Wiem, czym naprawdę jest miłość i życie. Jest wolnością, wielkimi literami. Każdy może zawsze wybrać, co chce. I inni ludzie wzbudzają w nas emocje. To jest normalne lubić innych ludzi. To jest normalne, że podobają nam się inni ludzie. To, co jest wyjątkowe, to nasza więź, która jest oparta na naszym własnym wyborze i zaufaniu. On może lubić inne kobiety. Mogą mu się nawet podobać i nadal może wybrać mnie. On widzi inne kobiety. Nie mam na to wpływu. On może nawet coś poczuć do kogoś innego. Nie mam nad tym kontroli. Na teraz wybrał mnie. Wiem, że mam dla niego wartość i nasza więź ma dla niego wartość. A przede wszystkim, i teraz wielkimi literami, ja mam dla siebie wartość. On nie jest twoim najwyższym celem, on nie jest twoim źródłem życia. Masz swoje życie, masz siebie.